Kwiatowe nuty w piwie pochodzące od chmieli już doskonale znamy. Wiemy, czym się charakteryzują, co nam dają, co możemy odczuć. Ale co się stanie w momencie, kiedy naprawdę wrzucimy kwiaty do piwa? Efektem tego jest Jasmine IPA. Bardzo intensywny, kwiatowy aromat, bardzo oryginalny. Na pierwszy rzut już można stwierdzić, że różni się od zwykłych, klasycznych IPA przez nuty kwiatowe, które występują w smaku. Goryczka jest średnia w kierunku niskiej, szybko znika. Piwo jest w miarę wytrawne. Kwiaty jaśminu podbiły smak, nie zdominowały, co jest bardzo dużym plusem. Bardzo fajne, lekkie i przyjemne piwo.